Lekcja z listu świętego Pawła Apostoła do Efezów. Bracia, umacniajcie się w Panu i w sile mocy Jego. Obleczcie się w zupełną zbroję Bożą, abyście mogli stać przeciwko zasadzkom diabelskim. Albowiem nie mamy boju przeciw ciału i krwi, ale przeciwko książętom i władzom, przeciwko rządcom świata tych ciemności, przeciwko duchownym złościom w niebieskich, to znaczy przeciwko złym duchom błąkającym się w sferze powietrznej nas otaczającej. A przetoż weź, weźcie zupełną zbroję Bożą, abyście mogli sprzeciwić się w dzień zły i we wszystkiem doskonali, doskonali stać. Stójcież tedy przepasawszy biodra wasze prawdą, a oblókłszy pancerz sprawiedliwości i obuwszy nogi w gotowość Ewangelii pokoju, we wszystkiem biorąc tarczę wiary, którą byście mogli wszystkie strzały ogniste złośliwego zgasić. I przyłbicę zbawienia weźmijcie i miecz ducha, którym jest Słowo Boże. Z Ewangelii według świętego Mateusza. W on czas powiedział Jezus uczniom tę przypowieść. Przypodobanie, przypodob, przypodobane jest Królestwo Niebieskie człowiekowi królowi, który chciał kłaść liczbę ze sługami swoimi. A gdy począł kłaść liczbę, przywiedziono mu jednego, któremu był winien dziesięć tysięcy talentów, a gdy nie miał skąd oddać, kazał go pan jego zaprzedać i żonę jego, i dzieci, i wszystko, co miał, i oddać. A upadłszy sługa on prosił go, mówiąc: miej cierpliwość nade mną, a wszystko tobie oddam. A pan, zlitowawszy się nad onym sługą, wypuścił go i dług mu odpuścił. Lecz sługa on wyszedłszy, znalazł jednego z towarzyszów swoich, któremu był winien sto groszy. I ująwszy, dusił go, mówiąc: oddaj, coś winien. Opadłszy towarzysz jego, prosił go, mówiąc: miej cierpliwość nade mną, a oddam ci wszystko. A on nie chciał, ale szedł i wsadził go do więzienia, ażby oddał dług. A ujrzawszy towarzysze jego, co się działo, zasmucili się bardzo i przyszli i powiedzieli panu swemu wszystko, co by się było stało. Wtedy zawołał go pan jego i rzekł mu: sługo niecnotliwy, wszystek dług odpuściłem ci, i żeś mię prosił, i zali tedy i ty nie miałeś się zmiłować nad towarzyszem swoim, jakom się ja zmiłował nad tobą. I rozgniewawszy się pan jego, podał go katom, ażby mu oddał wszystek dług. Tak i Ojciec mój Niebieski uczyni wam, jeśli nie odpuścicie każdy bratu swemu z serc waszych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Dzisiejsza Ewangelia, drodzy wierni w Chrystusie, jest taką jedną z najbardziej wstrząsających, bo ukazuje nam adekwatność naszego postępowania, czy też można powiedzieć to, że nasze uczynki faktycznie będą tą rzeczą, która przeważy nas, nasz cały przyszły los. Chrystus wyraźnie mówi, mamy odpuszczać winę naszemu, naszym bliźnim, tak jak nasz Pan nam odpuścił. Ta wina, ten dług, o którym mówi Ewangelia Święta, to jest oczywiście grzech. I w zasadzie mamy wyłącznie winę w stosunku do Pana Boga, bo tylko Pan Bóg, jako nasz Pan, Władca, Zbawiciel, Stwórca, jest tym, który może żądać zadośćuczynienia za grzech skierowany przeciwko Jego majestatowi. Każdy grzech, w którym obrażamy bliźniego, czy też narażamy bliźniego na jakąś krzywdę, jest grzechem o tyle, o ile. I jeżeli Pan Bóg przebaczy nam grzech, to przebacza nam nieskończenie wiele, bo każdy grzech śmiertelny przynajmniej jest nieskończoną obrazą majestatu Bożego, bo Bóg jest święty, jest transcendentny, jest o wiele bardziej różny od nas niż do nas podobny. To znaczy, że Jego świętość jest dla nas niewyobrażalna. On jest pełnią bytu, On jest sam świętością. Stąd też grzech, czyli przestąpienie, grzech śmiertelny, czyli przestąpienie w istotnej sprawie dekalogu czy jakiegoś innego przykazania jest bardzo ciężką obrazą majestatu boskiego. I gdy Pan Bóg nam przebacza grzech, okazuje nam nieskończone miłosierdzie, bo nieskończony jest nasz grzech. A my mamy się wzorować na Panu Bogu i przebaczać bliźniemu naszemu, darować mu dług, który jest w zasadzie tylko niewielką krzywdą w porównaniu z tym, co stało się Panu Bogu. I zauważmy, że tak jak Pan Bóg jest nieskończenie dobry i miłosierny i zawsze gotowy do przebaczania nam naszych grzechów, póki żyjemy tu na ziemi, tak my cały czas mamy z tym problem, by naszemu bliźniemu przebaczyć. I widzimy wyraźnie w dzisiejszej Ewangelii, że jeśli nie będziemy postępować jak Pan Bóg, będziemy musieli straszliwie cierpieć. Wtedy dopiero będziemy musieli oddawać, to nieraz przez wieczność, nasz dług poprzez wieczne cierpienie. Dzisiejsza Ewangelia zatem Sprzeciwia się wprost temu, co twierdził Marcin Luter i inni herezjarchowie, którzy twierdzili, że nie będziemy z naszych uczynków, uczynków rozliczani. Jak najbardziej. Mamy przebaczać to, co bliźni nam złego uczynili, wzorując się na dobrym Ojcu. Oczywiście nie jest to proste, nie jest to łatwe i bardzo trudno jest przebaczać bliźniemu wszystkie nasze obrazy, jeśli, jeśli nas obrazili. Jest to dla, dzieje się tak dlatego, że nasza pycha i egoizm powoduje, że mamy się za nie wiadomo kogo i bardzo łatwo jest nam w tej pysze tak bardzo postąpić, tak bardzo ugrzęznąć, że jak gdyby nie było już odwrotu. To jest w zasadzie upodobnienie się do szatana. Szatan po prostu zbuntowawszy się przeciwko Panu Bogu urósł tak bardzo w pychę, że nie jest w stanie tej pychy już zmienić w sobie. Ta jego duma jest tak ogromna, że on choćby i mógł, nie ukorzy się przed Panem Bogiem. Nie może powrócić do służenia Panu Bogu, bo sam uznał się za władcę. Samemu sobie chce składać pokłon, do tego też kusi ludzi. Wszystkie pokusy, którymi szatan kusi człowieka, ostatecznie prowadzą do tego, by uwielbić ciało, doczesność, pożądanie, a przez to zbuntować się przeciwko Panu Bogu i stać się jak szatan, zatwardzić się w buncie przeciwko Panu Bogu. I za każdym razem, gdy wzrastamy w pychę, w niesłuszną dumę, dumę samych siebie, upodabniamy się do szatana. I dlatego jest takie wielkie, wielka potrzeba i konieczność, by uratować swoją duszę. To jest warunek sine qua non uratowania duszy, by ćwiczyć się w pokorze, w skromności, w uniżoności. By prosić Pana, dlatego trzeba prosić Pana Boga o tę wielką pokorę, wzorować się na Chrystusie, który sam będąc Panem Bogiem, Zbawcą i naszym Królem, upokorzył się w ten sposób, że stał się człowiekiem. Najświętsza Maria Panna, jego niepokalana matka, jest najpokorniejszą z cór ludzkich. I święty Józef, ten wielki święty mąż, patron tego oratorium, również był wielkim, pokornym, wielkim, pokornym mężem świętym. Tej pokory nam bardzo potrzeba i nie uzyskamy tej pokory inaczej, jak tylko poprzez ćwiczenie się w pokorze, pokorną prośbę o to, byśmy byli pokorni i też ciągłe umartwianie swojej pychy, swojej dumy, swojego egoizmu, swojej miłości własnej.
To jest konieczne, by się zbawić. Uświadomienie sobie, jak bardzo zasłużyliśmy na piekło, na wieczne potępienie i jak Bóg jest dla nas dobry, że trzyma nas tutaj na świecie, że daje nam każdego dnia szansę, by się nawrócić, by przepraszać Go za nasze wszystkie zbrodnie, wszystkie bunty, wszystkie kłamstwa, wszystkie grzechy śmiertelne. Musimy prosić Najświętszą Maryję Pannę o wielką pokorę. Bez tej pokory nie można się zbawić. Nie można postąpić ani o milimetr, ani ułamek milimetra w świętości. Tej świętości, której żąda od nas Pan Bóg. Święty Paweł w dzisiejszej lekcji mówi nam o, można powiedzieć, używa języka militarnego, bo pokazuje nam, co trzeba zrobić, by walczyć z, z szatanem. O tym wspomina, że walczymy nie tylko przeciwko własnemu ciału i pożądliwości, co jest wystarczająco ciężkie, ale też przeciwko szatanowi, który potrafi oszukać naszą głowę w sposób nieprawdopodobny. Jeżeli są pożądania cielesne, to bardzo często łatwo jest je rozpoznać, natomiast pokusy szatańskie, takiego jak właśnie pycha, niełatwo jest do rozpoznania. Dlatego szatan potrafi nawet najdoskonalszych doprowadzić do upadku, tych, którzy nie zgrzeszyli ciężko według ciała, ale po prostu stają się w swej pysze tak zajadli, podobni szatanowi, że nie widzą tego nawet. I żeby zwalczać te wszystkie pokusy, trzeba po prostu uzbroić się w tarczę wiary, w miecz Słowa Bożego. Wszystko to, co warto poczytać dzisiejszą lekcję i taką praktykę stosować, by tak jak święty Paweł nas to uczy, faktycznie się zbroić, jak na najcięższą wojnę, jaką mamy w naszym życiu podjąć. To jest wielka wojna, którą nie wiadomo, czy ją wygramy. Nie wiemy, czy zwyciężymy w tej walce, ale warto jest mieć świadomość, jaki jest, jaka jest nagroda za zwycięstwo w tej wojnie, za wytrwanie, jaka jest kara za dezercję, za pacyfizm, za ucieknięcie z pola walki. Mamy na szczęście wielkie towarzystwo, doborowe towarzystwo w naszej walce z szatanami. To są ci aniołowie, którzy oparli się pokusie, by hołdować samym sobie. Wskazuję może na takiego najmniej znanego, chciałbym wskazać na najmniej znanego z archaniołów, świętego Rafała, którego święto obchodzimy w tym tygodniu, konkretnie we wtorek. Święty Rafał Archanioł. Warto jest poczytać Księgę Tobiasza starotestamentalną, która bardzo tak plastycznie, by tak rzec, opisuje historię starszego Tobiasza, który sprzeciwił się Niesprawiedliwym dekretom królewskim władca Babilonu zakazał za karę chować ciała zmarłych Izraelitów. Starszy Tobiasz się temu sprzeciwił, chował po kryjomu ciała. Jest to jeden z, po, z dobrych uczynków, z uczynków miłosierdzia co do ciała, chowanie zmarłych, tak by ci, którzy, których, których ciała zostały stworzone przez Stwórcę i odkupione przez krew Chrystusa, to była jeszcze antycypacja oczywiście, by nie były gryzione przez dzikie psy, by zostały pochowane, pochowane tak, jak to się należy. W Starym Testamencie nie było kremacji. Żydzi, Żydzi Starego Testamentu chowali ciała w całości, ponieważ zostały one stworzone przez Stwórcę, dlatego należało je chować tak, jak one zostały przy śmierci. I Tobiasz, będąc pra- prawym Izraelitą, Hebrajczykiem, był tym, który chował ciała swoich zmarłych rodaków. Niestety zdarzyło mu się takie nieszczęście, że stracił przy tym wzrok, nie mógł już zarabiać na siebie i na rodzinę. Wysłał zatem swojego syna, młodszego Tobiasza, do Ekbatany w Medii, a więc daleko od Babilonu, by odzyskał od swojego, od krewnego dług. Młody Tobiasz nie miał jak trafić, nie wiedział jak trafić do swojego krewnego. Dostał świętego Rafała Archanioła, którego Bóg mu zesłał, by go prowadził po różnych bezdrożach. Ten objawił się Tobiaszowi jako krewny Azariasz. W czasie tej wędrówki święty Rafał Archanioł uratował Tobiasza od ataku ryby i zaprowadził go do domu krewnego, gdzie córka właśnie tego dalekiego krewnego Sara była opętana przez duchy nieczystości, przez demony nieczystości. Tak więc za każdym razem jak przez to za każdym razem jak wychodziła za mąż, jej mężowie umierali, byli zabijani przez demony nieczystości. Demon nieczystości jest tak straszny, że potrafi zabić fizycznie i jeszcze gorsze jest zabójstwo moralne, ponieważ tego tak nie widać. Ludzie grzeszą grzechem śmiertelnym w nieczystości, nie widząc, że są zabijani po prostu, zabijani, zabijana jest łaska w nich. I święty Rafał Archanioł był tym, który wyrzucił z Sary wszystkie nieczyste e, demony i mógł w ten sposób młody Tobiasz ożenić się z Sarą. E, odzyskał swój, e, swój dług starszy Tobiasz, jego syn powrócił wraz z, z nowo poślubioną małżonką. Wtedy święty, i święty Rafał na sam koniec uzdrowił ze ślepoty starszego Tobiasza. I wtedy święty Rafał Archanioł przedstawił się Tobiaszowi, że jest jeden z siedmiu aniołów, którzy stoją przed majestatem pańskim, wchodząc przed jego oblicze. Tak więc święty Rafał jest wielkim, potężnym patronem, który y, powinien nam towarzyszyć w czasie naszej wędrówki ziemskiej. Jest on patronem podróżujących, podobnie jak święty Krzysztof zresztą. I jest też on prawzorem anioła stróża. Pierwotne wizerunki anioła stróża często przedstawiały anioła z psem, bo pies towarzyszył świętemu Rafałowi Archaniołowi i Tobiaszowi. Zatem było, był to wizerunek wzorowany właśnie na świętym Rafale Archaniele. Jest też święty Rafał Archanioł patronem egzorcystów i również patronem lekarzy. Myślę, że ten wielki święty Archanioł powinien nam e, przypominać, z kim i z czym walczymy. I powinniśmy się do niego zwracać, zwracać jak najczęściej w czasie naszych podróży, byśmy dotarli nie tylko do tego miejsca z punktu A do punktu B, ale do samego nieba. Do nieba, które jest nam przeznaczone, byśmy potrafili również te nasze ziemskie posiadłości tak wykorzystywać, jak, to, jak, jak, jak należy. Święty Rafał Archanioł, można powiedzieć, jest patronem odzyskiwania długu i tak, takiego wykorzystywania finansów, żeby było to jak największą chwałą Pana Boga i dla pożytku również doczesnego. Właśnie inaczej, zupełnie odwrotnie niż to było z tym niegodnym sługą, któremu tyle przebaczono, któremu Bóg tyle przebaczył, bo Bóg jest owym królem, gospodarzem, a który nie potrafił tych niewielkich długów e, odpuścić swojemu dłużnikowi. Prośmy Matkę Bożą, <coughs> Królową Aniołów, o to, by na jej rozkaz święci aniołowie zawsze nam pomagali, by za nas walczyli, by chronili Kościół Święty Katolicki, by chronili nasze domostwa, naszą ziemię i naszą ojczyznę, naszą ojczyznę przed wszystkimi zagrożeniami i duchowymi, i materialnymi, jakimikolwiek, które nam ciągle z każdej niemal strony grożą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki.
Niepokalana Królowo Polski, Święta Filomeno.
Módl się za nami. Módl się za nami.